Dzień dobry, dzień dobry, wolna sobota, piękna pogoda, także zaczynamy dzisiaj ranek od spaceru. Jesteśmy dzisiaj przy naszej hali wystawowej i przy fontannie, którą wcześniej już widzieliście na moich vlogach letnich. Idziemy sobie na spacer, dzikie wino pięknie oplata tutaj wszystko dookoła. A w planach mamy jeszcze pawilon czterech kopuł. W ostatnim vlogu mówiłam Wam właśnie, że jeżeli do któregoś z tych muzeów pójdziecie, czyli Panorama Racławicka, Pawilon Czterech Kopuł, Muzeum Narodowe i Muzeum Etnograficzne, to pozostałe trzy są za darmo. Także warto też jeszcze zobaczyć. W pawilonie Czterech Kopuł jest sztuka współczesna, ale oprócz samej sztuki warto zobaczyć też architekturę tego obiektu, także z przyjemnością Wam pokażemy.
Kowalskiego i Andrzeja Pawłowskiego. Wystawa stała Hasior Lebenstein dwanaście. Prezentowana tutaj jest twórczość Jana Lebensteina i Władysława Kasiora.
Oczywiście było bardzo udane. Ja widziałam na tym filmiku niedzielnym, modowym, że wnętrza pawilonu Czterech Kopuł bardzo Wam się spodobały i powiem Wam szczerze, że nas też to muzeum zauroczyło. Przyznaję, że byłam tam pierwszy raz. W ogóle ten pawilon Czterech Kopuł mi się cały czas kojarzył z poprzednim jego zastosowaniem, bo była tam wytwórnia filmów fabularnych we Wrocławiu. Zresztą tutaj w latach sześćdziesiątych kręcono takie bardzo znane filmy, które wtedy powstawały. A teraz jest to muzeum, przejęło to Muzeum Narodowe i mamy tam Muzeum Sztuki Współczesnej. I też zauważyłyście tutaj, że pytałyście mnie w komentarzach pod filmikami, czy to są abakany. Tak, były, była też sala przeznaczona właśnie na dzieła Magdaleny Abakanowicz, także były tam też słynne abakany. No, z, z bliska robiły taką naprawdę tutaj duże wrażenie. Bardzo mi się podobało, ale też zaskoczyło mnie, że były tam dzieła naprawdę wielu znanych artystów, na przykład Stanisław Ignacy Witkiewicz, był tam Tadeusz Kantor, był Beksiński, był Dunikowski, była Katarzyna Kozyra i tak dalej, i tak dalej. Także naprawdę, o, Władysław Hasior jeszcze też, także dzieł było bardzo dużo. A i piękne było też miejsce, gdzie eksponowano te dzieła. Te jasne podłogi, jasne ściany, no dawały taki naprawdę klimat i właściwie wszystkie rzeczy, które na tym tle były prezentowane, były tak i lepiej widoczne, wybijały się na plan pierwszy. W każdym razie sprawiło to muzeum na nas naprawdę bardzo, bardzo dobre wrażenie. A dzisiaj chciałam Wam jeszcze pokazać, um, co kupiłam do domu, bo tak właściwie dość dawno nie kupowałam żadnych takich ozdób czy jakichś takich drobiazgów właśnie domowych. A tutaj tak się zdarzyło, że, że kilka rzeczy mam i myślę, że są całkiem fajne te rzeczy i chyba nawet warte pokazania.
Pierwszy mój zakup to koc, ale zobaczcie, jaki koc. Piękny, puszysty, taką ma też welurową podszewkę, mięciutki, cieplutki. Na ten koc polowałam już jakiś czas temu, ale tak wiecie, trochę mi tutaj wąż w kieszeni się odzywał i myślę, dwie stówy dać na koc to tak nie bardzo. Ale przy okazji byłam w Jysku i tamten koc właśnie był. Patrzę, a tutaj mamy promocję minus pięćdziesiąt procent, czyli już tutaj lepiej to wyglądało, a jeszcze okazało się, że była taka specjalna promocja, że jeżeli ktoś ma swoją torbę, nie kupuje torby jyskowej, tylko pokaże, że z własną torbą chodzi na zakupy, to tam było chyba około dwadzieścia procent jeszcze taniej, także cena była naprawdę taka do przełknięcia, siedemdziesiąt kilka złotych za bardzo duży koc, to jest dobra cena. Kocyk jest mięciutki, jest cieplutki, jest taki puszysty, no po prostu rewelacja. Świetnie pierze się normalnie w pralce na trzydzieści stopni, świetnie schnie, nic się tutaj złego z nim nie dzieje, bo już go prałam dwa razy. A i, no i co więcej, <laughs> taki wiecie, który można się otulić gdzieś tam w zimowe wieczory. Ja muszę Wam powiedzieć, że my jeszcze na razie nie palimy. My, my mamy ogrzewanie takie, że możemy go uruchamiać kiedy chcemy, także na przykład latem może być. Natomiast jeszcze w domu jest ciepło. A jedyny taki moment, który gdzieś tam tak, tak chłodniej się robi, to właśnie już wieczorem, tam dziesiąta, jedenasta. Słońce już nie świeci, już te, te mury troszeczkę są takie chłodniejsze i wówczas taki kocyk się tutaj niesamowicie przydaje. No jest po prostu rewelacyjny. Także jysk, a jak znajdę, to Wam podlinkuję i y, myślę, że warto go sobie y, śledzić. Y, on jest duży, ale nie wiem, czy mam tutaj y, napisany jego wymiar. Jak znajdę, to też Wam gdzieś tutaj napiszę. W każdym razie y, myślę, że mógłby się on też nadać jako y, narzuta, na przykład na jakieś takie mniejsze, pojedyncze, czy też małe podwójne łóżko, ale my go wykorzystujemy właśnie jako taki koc. Ja mam bardzo podobne poduszki, też takie zimowe i już myślę, że sobie właśnie wykorzystam poduszki z tym kocem razem w tym roku do zimowej dekoracji sypialni. A jeżeli mowa o poduszkach, to pokażę Wam od razu mój dzisiejszy zakup i to jest poduszka z Homli. Poduszka w pięknym, rudym kolorze, która wygląda tak, jakby była zrobiona ze skóry. To jest taki materiał woskowany, coś właśnie podobnego jak takie spodnie woskowane, ale faktycznie na żywo sprawia wrażenie poduszki skórzanej. Ja szukałam tego typu poduszki długo, ponad rok. Znaczy tego typu, nie, nie wiedziałam, czy tego typu, tylko chciałam, żeby ona właśnie była w takim kolorze lekko rudawym, dlatego że chciałam ją dopasować do mojej kanapy w, w, właśnie w tym naszym salonie.
Ale wszystkie te poduszki, które oglądałam, no to coś takiego miały, że nie do końca mi się podobały, a tą, tę poduchę jak zobaczyłam na półce, to od razu wyciągnęłam do niej rękę i mówię, biorę, bo to jest dokładnie to, co chcę. Coś innego, coś takiego oryginalnego, a przy okazji jeszcze niedrogiego, ponieważ za tą poduszkę zapłaciłam piętnaście złotych, znaczy za poszewkę samą zapłaciłam piętnaście złotych. Wcześniej kosztowała ona w Homli czterdzieści pięć złotych, tutaj mamy minus siedemdziesiąt, minus sześćdziesiąt siedem procent zniżki, także cena naprawdę bardzo dobra. Sama poducha, mam nadzieję, że będzie mi się też dobrze sprawowała. Pokażę Wam też na przebitce, jak ona wygląda na moim, mojej kanapie. Także też taki, wiecie, mały zakup, drobny zakup, a naprawdę bardzo, bardzo mnie cieszy. W Homli kupiłam jeszcze dwie rzeczy, to jest solniczka i pieprzniczka, komplet. To jest połączenie drewna z marmurem, a bardzo ładny, taki naprawdę um, uroczy komplet, solidnie wykonany, ciężki, no bo to jednak jest kamień. Ja już stanęłam, znaczy myśmy stanęli przed koniecznością wymiany właśnie tej, tej, tej naszej solniczki, pieprzniczki, bo już nawet mój mąż zauważył, że jednak taka, wiecie, stojąca solniczka z taśmą klejącą sklejona, to to już nie wygląda dobrze, także <laughs> faktycznie zmobilizowałam się, zaszłam szybciuteńko do Homli i ten komplet kupiłam. Kosztował czterdzieści dziewięć złotych cały komplet, a były jeszcze takie w kolorze ciemnym, czyli ten marmur był taki też grafitowy i do tego też było, było ten, ten drewniana część, bardzo ładnie wygląda, przy okazji można ładnie, łatwo odróżnić, bo tutaj mamy solniczkę z trzema dziureczkami, gdzie drewienko jest na górze, a tutaj mamy pieprzniczkę, gdzie mamy na górze ten marmur. Całość wygląda bardzo ładnie, osobno wyglądają bardzo ładnie. Mam nadzieję, że będą mi się sprawowały dobrze. Jeszcze zwróciłam uwagę na to, że solidnie wygląda też ten korek, bo niestety często jest tak, że ten korek gdzieś tam wypada, a jeszcze nie daj Boże wpada do środka i właściwie wtedy trudno już korzystać z takich rzeczy. Także bardzo fajne drobiazgi, które myślę, że też będą nam uprzyjemniały takie codzienne życie. W Homli w ogóle jest bardzo dużo właśnie tych takich dodatków do kuchni z połączenia kamienia i drewna. Tam są między innymi deski do krojenia, są tam jakieś podstawki, są cukiernice też bardzo ładną widziałam, także deska na ser, o właśnie. Także jeżeli ktoś chce, a potrzebuje, a podoba mu się właśnie ten, ten, ten styl taki naturalny, drewniano-kamienny, to może sobie też dobrać właściwie cały komplet do kuchni. W każdym razie ja jestem zadowolona z tych dwóch rzeczy bardzo. I jeszcze mamy takie dwojaczki, tutaj mam pojemnik na cukier i tu pojemnik na herbatę i one są kupione w T K Maxxie, kosztowały chyba pięćdziesiąt dziewięć złotych jeden albo siedemdziesiąt dziewięć, chyba pięćdziesiąt dziewięć złotych kosztował jeden, są o czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli pięćdziesiąt złotych. Są metalowe, bardzo ładny kolor takiego, takiego Srebrny, chromowany, o, chromowany, a do tego taki kolor miedziany. Myślę, że bardzo ładnie będzie wyglądało w takiej kuchni czy w takim miejscu, gdzie są dodatki i srebrne, ale też gdzie są dodatki w kolorze miedzi, też takiego złota w odcieniu rose gold, czy po prostu złota delikatnego. Ten metal, myślę, że jeden do drugiego bardzo ładnie pasuje. Stoją w kuchni i cieszą oko. I ostatnia rzecz, to jest taki kwiat, takie liście, <laughs> nie wiem jak to nazwać, w każdym razie taka sztuczna roślina. Kupiłam ją w Pepco. Ja już wcześniej szukałam właśnie tego typu gałęzi do takiego dużego wazonu, który stoi u mnie od jakiegoś czasu w przedpokoju. No tam świeże kwiaty to tak raczej racji bytu nie mają. Kwiaty takie prawdziwe, żywe, tym bardziej by szybko padły. A sztuczna roślinka wygląda całkiem ładnie, tak ten kącik nam tutaj ubarwia. I szukałam właśnie tego typu roślin wcześniej, ale problem był z nimi taki, że albo były za duże, albo były takie bardzo delikatne i się bałam, że na nich szybciuteńko pojawi się kurz, a nie będę mogła tego kurzu ściągnąć, albo ewentualnie tej rośliny umyć pod bieżącą wodą. Oglądałam też w Pepco takie pojedyncze rośliny, czy takie właściwie całe bukiety, ale miałam problem, ponieważ one po prostu śmierdziały. Zapach był tak nieprzyjemny, że absolutnie y, nawet się do tego nie zbliżałam. Aż tu nagle w Pepco zobaczyłam taką oto roślinkę w doniczce. Y, Bardzo ładnie można ją ułożyć, można sobie odgiąć te, te trawy y, w te, takim kierunku, jak nam to jest potrzebne. Y, Ta roślina kosztowała czterdzieści złotych, także można ją postawić albo osobno z doniczką, ale ja włożyłam całą roślinkę do wazonu i tam to wszystko ładnie stoi, tak jak właśnie widzicie teraz na tej przebitce. Także takie drobne rzeczy, ale jakoś tam cieszą i zawsze ten dom troszeczkę inaczej wygląda. I jeszcze chcę Wam powiedzieć o jednej rzeczy. Pytała mnie o to już Ania pod poprzednim filmikiem, ponieważ mówiła, że oglądała film Wielka Woda o powodzi tysiąclecia, dokładnie mówiąc o tym, co działo się wtedy we Wrocławiu. Pytała mnie, czy byłam wtedy we Wrocławiu. Mówiła, że myślała o mnie podczas oglądania tego filmu. To było bardzo, bardzo miłe swoją drogą. I czy byłam wtedy, czy widziałam ten film, czy też byłam wtedy podczas tej powodzi we Wrocławiu. Ja film zaczęłam oglądać w sobotę. Zaczęliśmy oglądać go razem z mężem, oglądaliśmy dwa odcinki od razu. No a w niedzielę oglądaliśmy już odcinki wszystkie pozostałe od trzeciego. Wciąga film tak niesamowicie, że po prostu odcinek każdy tak się kończy, że już człowiek chce zobaczyć chociaż ten fragment, co będzie dalej w kolejnym odcinku, a potem ten czas jakoś leci, aż w końcu, no to już dojedźmy do końca, <laughs> bo oglądajmy sobie. Serial bardzo mi się podobał. A serial dość luźno oparty jest na faktach, tam, tam są troszkę różne wydarzenia zmienione, troszkę z wydarzeń fikcyjnych, troszkę postaci fikcyjnych, a troszeczkę postaci, które bazowały na rzeczywistych osobach, które w tym czasie gdzieś tam odegrały dużą rolę w, podczas tej powodzi. No przede wszystkim mamy tutaj naszego ówczesnego prezydenta Zdrojewskiego, którego gra Tomasz Kot. Łatwo go rozpoznać po charakterystycznym krawacie i po tym takim jego działaniu, czyli byciu z ludźmi, pracy z ludźmi i, i pomocy przy tym wszystkim, co się działo, ponieważ wrocławianie w dużej mierze faktycznie obronili wówczas Wrocław. Mamy tam postać dziennikarki, która myślę, że jest wzorowana na Magdalenie Mołek, która wówczas była młodziutką dziennikarką wrocławskiego Echa i podczas powodzi, przed powodzią, w trakcie powodzi było studio telewizyjne, gdzie relacjonowano, jak długo się da różne tutaj wydarzenia, które z powodzią były związane. Ponoć były też transmisje nawet nocne na bieżąco. Chyba to było studio, nazywało się, telewizja nazywała się chyba Echo. I z tego co pamiętam, wszystko było umiejscowione we wrocławskim Poltegorze. To był wówczas taki wysoki budynek, który był na Powstańców Śląskich. Zburzono go później i na jego miejsce zbudowano nasz Sky Tower. Także było dużo takich, takich tutaj odwołań do rzeczywiście tego, co działo się wówczas, ale też na tle tej powodzi mieliśmy pokazane w serialu losy ludzkie, bo wiecie, to jest tak, że klęski żywiołowe, wojny, inne jeszcze tutaj rzeczy na świecie się dzieją, ale na tym wszystkim, czy w tym wszystkim uwikłani są też po prostu zwykli ludzie. Tutaj widzimy też ich um, takie um, codzienne, niecodzienne tragedie, e, gdzie powódź, czy, czy w ogóle żywioł, czy w ogóle to, to, to co dzieje się na świecie, może intensyfikować różne wydarzenia, czasami może tutaj zmieniać życie człowieka, w wielu przypadkach na gorsze, w niektórych przypadkach na lepsze. Czasami też tak się zdarza, że na tle tego, tego, tych okropieństw także dzieją się rzeczy dla ludzi szczęśliwe. Bardzo podobał się mi ten film. Mam wrażenie też, że historie te ludzkie były takie bardzo życiowe, dylematy, z którymi też bohaterowie się stykali. To były takie dylematy, no, którymi albo my się mierzymy, albo też może bardziej mówiąc z dylematami innego rodzaju, ale podobnej wagi, także my mierzymy się w naszym życiu, także wtedy, kiedy wokół szaleje żywioł, jakikolwiek by on był. Bardzo podobała mi się rola głównej bohaterki, która była hydrologiem, która tutaj próbowała w jakiś sposób podpowiedzieć, przygotować Wrocław na, na, na tą właśnie klęskę, a jednocześnie walczyła ze swoimi własnymi demonami. Ona była na kuracji metadonowej, czyli możemy tutaj przypuszczać, że była wcześniej narkomanką, czyli w tej chwili leczyła się z nałogu na, tutaj z narkomanii, prawdopodobnie brała heroinę wcześniej i jej życie też potoczyło się, jak się potoczyło. Świetna rola, nie pamiętam teraz auto, aktora, jak się on nazywa, ale w każdym razie tego głównego jej tutaj przyjaciela i, ale to już nie chcę Wam tutaj spoilerować dużo rzeczy, wiele rzeczy. Bardzo podobał mi się tym wszystkim, rewelacyjna, jak zawsze zresztą Anna Dymna, której w pierwszym momencie nie poznałam, ale no jak zawsze grała po prostu fantastycznie. Bardzo podobał mi się też um, Ireneusz Czop, który grał człowieka, który praktycznie był um, między Scyllą a Charybdą. Musiał decydować, czy pozwolić, um, czy sprzyjać działaniom um, tutaj wrocławskich służb i um, przystać na to, żeby spuszczono wodę i zalano wieś, w której mieszka. I dzięki temu była większa szansa, że jego ojciec, który był w szpitalu na Traugutta, który był bardzo mocno zalany podczas powodzi, mógł tutaj przeżyć, czy też po prostu stracić ojcowiznę, pozwalając, żeby te tereny zalewowe też były. Bardzo mi się podobało. Jeżeli nie oglądaliście jeszcze tego filmu, to, tego serialu, a macie możliwość, on jest w tej chwili na Netflixie, to Was do tego zachęcam. Ania też pytała mnie pod filmikiem ostatnim, czy byłam wtedy we Wrocławiu. Wiecie, u nas to była jeszcze inna sytuacja, ponieważ ja jakiś czas, około tygodnia mniej więcej, przed powodzią wyjechałam z Wrocławia, z, wówczas z moim rocznym, nie, niespełna rocznym synkiem do moich rodziców. Niestety <laughs> do Kędzierzyna Koźla. Koźle było zalane co najmniej tak jak Wrocław. Druga rzecz była taka, że w Koźlu, do Koźla powódź doszła wcześniej. Um, nikt nie spodziewał się chyba, że ta powódź będzie miała takie konsekwencje. Moja miejscowość była już wcześniej zalewana, bodajże w osiemdziesiątym szóstym czy osiemdziesiątym czwartym roku były też takie spore podtopienia. Natomiast ym, nikt nie myślał, że będzie z tego tak ogromna tragedia. Ja jeszcze pamiętam ym, dzień przed powodzią, właśnie w Koźlu, ym, wyrywałam zęba i jeszcze tak sobie z moim dentystą tutaj żartowaliśmy, że ludzie tam wykupują, wiecie, jak to zawsze, cukier i papier toaletowy, a po co, przecież ta woda przejdzie, może będą lokalne podtopienia w niektórych dzielnicach, przejdzie, pójdzie, jakoś tam się po tych polach rozleje. Na szczęście wracając jeszcze po wyrwaniu zęba kupiłam w aptece, pamiętam do dzisiaj, dwie paczki pieluch dla mojego dziecka, <laughs> także to nam też uratowało życie w jakimś stopniu. Natomiast same, sama powódź była dla mnie straszna z wielu powodów. Raz, że był to żywioł i zdawałam sobie sprawę z tego, że Żywiołu trudno kontrolować, że rzeczywiście mamy tylko w jakiś sposób taki niewielki wpływ na to, co będzie się działo. Zdawałam sobie sprawę też z tego, że woda jest niesamowicie silnym żywiołem i że jeżeli faktycznie coś się będzie działo, to może ona się nie zatrzymać na naszym piętrze. Myśmy mieszkali z rodzicami na pierwszym piętrze. Moi rodzice mieszkali na pierwszym piętrze, a woda zatrzymała się dosłownie dwa chyba stopnie, dwa schodki przed tym naszym mieszkaniem. Także było naprawdę tutaj bardzo nerwowo. Bałam się bardzo o mojego męża, który został we Wrocławiu. W tym czasie moi teściowie pojechali na wakacje nad morze, także przypuszczałam też, że nie przyjadą w tym czasie. A myśmy mieszkali na peryferiach Wrocławia, na terenie, który był bardzo mocno zalany. Tam rzeczywiście było bardzo kiepsko. I myśmy mieszkali w maleńkim służbowym mieszkanku w pracy, znaczy w tym ośrodku, w którym pracowałam. Wiedziałam, że do mieszkania naszego raczej nie dojdzie, bo to było drugie wysokie piętro, ale bałam się czegoś innego. Bałam się tego, że po pierwsze mój mąż gdzieś tam pójdzie po jakieś jedzenie czy po inne rzeczy, a w filmie była taka jedna scenka. Najgorszą rzeczą, którą mogło się wydarzyć, to jest wpadnięcie w otwartą studzienkę. Wtedy jesteśmy już właściwie bez szans na, na, na właśnie poradzenie sobie. A drugą rzeczą, którą się bardzo bałam, to jest to, że do naszego ośrodka zawitają szabrownicy. Ponieważ niestety ten czas sprzyjał także łatwemu dostępowi do sklepów. Miasto było ciemne, ludzi nie było i sama widziałam, jak co się działo, gdy przyjeżdżały, przypływały na łódkach grupy w nocy szabrowników i po prostu kradli ze sklepu wszystko. W, sklep, w filmie jest taka jedna scena, ale rzeczywiście to samo też się działo w Koźlu. Działo się no, na naszych oczach tak naprawdę w sklepie, który był niedaleko. Także tego też się obawiałam, że wtargnie tam jakaś grupa i po prostu on im stanie w tym momencie na drodze i pewne rzeczy będą się działy. Także no, no było, było to straszny czas. Nie było telefonów komórkowych, także nie mogliśmy się ze sobą w jakiś sposób skontaktować. Też pamiętam, jak już woda opadła, to pierwsze co zrobiłam, to pobiegłam na pocztę i tamtąd próbowałam dzwonić właśnie do nas, do Wrocławia. Wybłagałam dosłownie połączenie, bo trzeba było długo czekać, a poza tym dzwoniło się bardziej w takich sprawach no, pilnych, jakby grupowych, o tak mogę powiedzieć, a indywidualni klienci czekali. I moment, kiedy mąż stanął w drzwiach po ośmiogodzinnej podróży <laughs> pociągiem, którą zawsze pokonywaliśmy w niecałe dwie godziny, to był taki moment, który zapamiętam na całe życie, właśnie to szczęście, które wtedy też było. Był to też trudny dla mnie czas, ponieważ myśmy też przyjęli naszych sąsiadów, z dołu. A to jakoś w ogóle było tak, że jedna rodzina u nas mieszkała w tym czasie i nocowała, trzy osoby, ale to akurat problemu tam nie było, bo, bo, bo też pamiętam takie fajne rzeczy, na przykład mm, sąsiad był ym, takim y, półprofesjonalnym, chyba tak mogę <laughs> powiedzieć, muzyka, muzykiem. Także była gitara, były jakieś tam piosenki wieczorne, były nocne Polaków, rozmowy, bardzo dobrze to wspominam. Ale też był problem, ponieważ też w naszym mieszkaniu na przykład gotowali jedzenie jeszcze jedni sąsiedzi. No i tam było też maleńkie dziecko, które było w wieku mojego dziecka i teraz nie pamiętam, czy ta dziewczynka miała zapalenie opon mózgowych, czy miała podejrzenie tego zapalenia opon mózgowych, więc po prostu też bardzo bałam się o moje dziecko, więc generalnie mówiąc, wiecie, do tego jeszcze dodamy wszystkiego upał, te, te parujące garnki, te helikoptery, które krążyły cały czas nad nami i to sprawiało rzeczywiście, że chyba myślę, że nie zapomnę pewnych wydarzeń, pewnych scen i one gdzieś tam we mnie będą też w środku. W każdym razie, jeżeli um, nie oglądaliście jeszcze Wielkiej Wody, bardzo Wam polecam, albo teraz na Netflixie, albo być może, że gdzieś tam później pojawi się też na jakichś innych jeszcze serwisach. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze spotkanie. Serdecznie Was zapraszam na filmik niedzielny. Do zobaczenia.